Woohoo! Chcę Wam bardzo, bardzo podziękować za trzysta czterdzieści subskrypcji. Jest mi bardzo, bardzo miło. Z tej okazji mam dla Was coś specjalnego. Teraz będą takie odcinki z mojej podróży do mojej kuzynki do Francji. Myślę, że Wam się to spodoba, bo te, bo to będą, kilka będzie tych odcinków i będą się pojawiały co dwa dni. Bądźcie ze mną na bieżąco. Lecimy z tym filmem. Ja się Marku, z tej strony Maja, jest w kolejnym filmie na moim kanale. A jak pewnie widzicie po tytule, yy, będziemy wylatywać do mojej kuzynki do Francji. Poznacie ją. Yy, jak widzicie, jesteśmy w polskim morzu, a za kilka dni, albo nawet jak od razu już przylecimy, to będziemy się kąpać we Francji w morzu. Nie zapomnijcie dać subskrypcji i łapek w górę. Widzimy się w podróży. Jak widzicie, czekamy teraz na pociąg, bo stoimy na peronie. I czekamy i czekamy. Teraz będzie nasz pierwszy etap podróży do Francji, bo pierwszy to pociąg. Okej, to teraz będziemy ruszać pociągiem. Okej, wreszcie po tej długiej przy, przygodzie pociągiem dojechaliśmy do Krakowa na lotnisko. A teraz czekamy na odprawę. Idziemy do samolotu. I nazywa się... Ej, to jest ze pszczółką! Wiecie co? Lecę samolotem Mai. Pszczółki Mai. Ej.
Jesteśmy już we Francji.
Teraz jesteśmy na wyspie.
Okej, słuchajcie, już dolecieliśmy do Francji, do miejscowości X. Dzisiaj będziemy zwiedzać miasto i mieszka tutaj moja kuzynka Laura na stałe. Okej, słuchajcie, jeszcze dzisiaj zobaczycie koncerty i park dinozaurów. Idziemy zwiedzać park dinozaurów. Jak widzicie, zwiedzamy ten cały park dinozaurów i tu mamy takiego dużego dinozaura. Nawet weszliśmy, gdzie on stoi, czyli na górę, a teraz musimy z niej zejść.
Okej, jak widzicie, jest to drugi dzień we Francji. Jak widzieliście, w pierwszym dniu byliśmy w mieście we Francji i było super, były koncerty, było ekstra. A dzisiaj, jak widzicie, jesteśmy nad morzem. Jest ze mną moja kuzynka Laura.
Hej, abonnez-vous. Il fait revenir après, on était à la plage.
Okej, będziemy kończyć ten odcinek, ale to nie jest ostatni odcinek z Francji, bo będziemy dalej podróżować. Więc nie zapomnijcie dać subskrypcji i łapek w górę. Pa! No i co ja mam powiedzieć? Dobra, coś tam wymyślę.